By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Chcę do domu, a ja na dziw. Co ty kur... padaczki trzeciego stopnia dostałeś? Nie, po prostu próbuję coś złamać, żeby z wami nie siedzieć. Dobrze, więc popytam was z matematyki, jak tacy mądrzy wy jesteście. Ile to dwa dodać dwa? Ja wiem, jak ty wiesz, jak ja cię ledwo do kolejnej klasy przepuściłem. Teraz wybierzcie sobie przewodniczącego, bo jak ja ostatnio wybierałem, to w psychiatryku skończył. Nie wiem, co tu robię, ale zagłosujcie na mnie. Jeśli zagłosujecie na mnie, zmienię ten budynek na burdel. Serio? Tak tylko pięć złotych za osobę. Zagłosujcie na mnie albo wasze kule mocy wybuchną. Dobrze, więc według głosowania wygrałem ja, a nie czekajcie, jeszcze ten mały pogniot się nie przedstawił. Witajcie. Okej, koniec, ja wygrałem. Han do odpowiedzi. Ile to dwa plus dwa? pięć. Dobrze, w nagrodę możesz włożyć komuś do dupy tego czarnego kija. Super, to kto chętny? Syn Min jest chętny. No chyba kurwa nie. Jak oni tak kurwa mogą? Chyba idę dołączyć do gangu nagich J Y P. Z racji, że wyszłeś na największego debila wśród osób, które mają I Q na minusie, dostajesz kawałek trującego kartonu z AliExpress za mniej niż jeden grosz. Dobrze, więc ja jestem waszym nauczycielem od angielskiego. Więc jak nazwiemy lek na hemoroidy? Undohemoroidos. Nie, ponieważ w liczbie nijakiej osoby piątej pod względem present simple dimple to będzie no hemoroidos indupos. Więc Michał Wiśniewski dostaje sześć, bo ja tak powiedziałem. Dziwkuję. Teraz pytam was z chemii, bo widzę, że z English you don't understand.
Metan, etan, propan, butan, twoja stara orangutan, pentan, heksan, kurde bele, twoi starzy to dwa cwele, heptan, oktan, sraka, ptaka, nie doskoczysz do wieszaka, nonan, dekan, kurwa mać pierdol to i idź już spać.
Teraz przejdźmy do zadania sto czterdzieści trzy. How much chuj you can fit in your dupos? Three. Wednesday. Five. Now guys, we are wkładać kijos in dupos that one with black hair. Me? Yes you. Dobra, ja sam po angielsku nie umiem, więc teraz lekcja muzyki, bo tak. Linos, ty pierwszy, bo masz najmniejszego. O kurwa, takich rzeczy to ja nawet na pomarańczowo-czarnej stronie nie widziałem, dostajesz siedem. Teraz Hyunjin, bo jest lekko rudy. Ty jakieś czary na nas rzucasz czy co? Teraz Kangur. Przysięgam, zaraz moja armia was wyrucha, jak jeszcze raz mnie tak nazwiecie. Lepiej niż moje chłopaki na ciekawej stronie. Tera Blondi. Idę sobie strzelić w głowę. Nie proszę pana, ja nie daję rady, chcę umrzeć. Okej, w ci to mam, tańczysz albo wypad.
Bonjour, je m'appelle Chris.
To miał być English, a nie jakieś bonjour.
Krzysztofie, chyba pomyliłeś strony. Teraz Michał Wiśniewski i za czarnym pizdochujem. Będą się jebać. Teraz ja, patrzcie i się uczcie. Wyglądałeś, jakbyś umierał na padaczkę. Nie znacie się, nie dojeb mózgowe. Mogę ja? Nie. Odpowiadasz z angielskiego. Why do you have dwumetrowy chujos in your zeszytos? Dostajesz pizdos. And no more chujos in zeszytos. Linos, you have bigos chujos, więc you have sześć.
Trudne sprawy.